Siemaneczko, z tej strony jereksonek, a dzisiaj będziemy grali w Pet Simulator X od nowa. Seria się będzie nazywała Od zera do milionera. Więc zachęcam do obejrzenia. Subik, like. I to wszystko. Zapominam się gadać. Przyzwyczajony jak bardziej tam do nie gadania. Jakby jak to. Ale pierw stworzymy swój profil. Bo chyba tak nie mogę grać. Nie obwiniajcie, bo nie wiem, jak się robi te kostiumy. Będę musiał czekać. Dobra, nieważne, już wiem. Awatar. Haha. Jak to ja fajnego skina wymyślić? Dobra, to. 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 Dajmy sobie na razie takie. Nie, takie. Coś trzeba poszukać. I to chyba będzie gotowe. Nie, dobra, zacznijmy grać takim skinem. Zapisało się? Czy nie? Zapisało się. I zaczynamy grać z Pet Simulatora. Od zera do milionera ta seria się będzie nazywała. Pet Simulator X oczywiście. I gramy, nic nie wydałem, zero, nie odbieram od nikogo trade'a. No będziemy się tradowali, ale nie żeby ktoś nam dał pety. Robimy, tradujemy się i takie pierdoły.
Weźmiemy kotka se. Stefana bierzemy. Stefana bierzemy i nic nie możemy kupić. Dobra, lecimy tu. A to, lecisz mój koteczku. Nie wiem akurat czemu na to poleciałem, ale... A nie, będziesz to bił? No chyba, ale to się zaczniemy bić. O, fajnie. Sporo osób zaczęło grać od nowa. Fajny serwer dla początkujących takich bardziej. No i dobrze. To samo, dobrze. Jest tam monet pierwszy pet. Lub tysiaczek. Dobra, będzie trzeba zbierać, zbierać. Bo tego na razie nie ubijemy. <coughs> Przepraszam, jakbyście mnie trochę słyszeli. Ale mi tak gardło zasycha ślina. 20 tysięcy kosztuje łapek jedno. Okej. I tam mamy petów 40 milionów. Ale może zagrajmy sobie bez eventu. Na razie zagramy bez eventu. I będziemy, trochę to się bije. Trochę strasznie się bije. Open. Open. Chciałem otworzyć drzwi. Open. Nie da się, a szkoda. Jak się to pisało? Nieważne. Nie chcę od niego petu, będziemy mówili, grali. Coś za coś mi, a nie, że on mi coś daje.
Tu dropi Rudolfy. Okej. Zobaczmy, kto jest pierwszy w tabeli. O. <laughs> Jestem najsłabszy w tabeli. Okej. Dobra, jak coś się rozwali, to będzie następne na kolejne jajko. Będziemy trochę szybciej zbierali. O Jezu, siódma minuta nagrywania. To nie wiem, czy to z czasem się tym wyrobimy, ale tam to idzie bić. Może ktoś pomoże nam. Jak dojdą. Co jest? Chłop ma ciekawe. Okej. Piesek dog. Oli je. Czy jakieś tam. On ma Olię. Może ktoś nam pomoże ubić tamto. Nie. Nikt raczej nie chce nam pomóc. Trzeba zbierać. Serii od 0 do milionera. Będę robił wszystko na odcinkach. O, następnego peta już nas stać. Chciałem ktoś rangę następną wbił. Na tę chwardię. To nic mi nie pomoże. O, lootbag! Co jest? Nie! Lootbagi są COP w tej grze. COP są w tej grze. Lootbagi. Nie no. Jak ja te lootbagi lubię. A chwilę pójdą tą skrzynkę bić. Jeszcze lootbag trochę wyleci. No. Bicie. Ale już na następną krainę. Ale na razie nie będę jej kupował. Będę sobie pootwierać jajka. 4 otworzymy. Na razie. Najlepsze otworzymy to po 9 koła. Będzie się nam lepiej zarabiało.
Będzie chyba nas stać jeszcze na następną krainę. Gorszy ten lepszy. I teraz dropi nam nobek. Ten epic? Nie. Ale nie jest jak najgorzej. Jest najgorzej. Za chwilę zakupujemy, jak tamte zniszczą. Dobra, niech idą moje zmywaczki dwa. Następny lootbag, drugi z pięciu. Kupujemy sobie najlepsze pety i pójdziemy bić Alaskę. Może się uda ubić ją. Będziemy mieli cukierki na peta, którego jeszcze się nam uda zrobić w tym odcinku. Uda się nam go zabić. Może się uda nam tam przejść przez te lootbagi. Spróbujcie sobie tak zagrać od nowa, naprawdę fajnie jest. Tak zagrać od nowa se. Polecam zagrać. Sporo jest kaski wszystkiego. Co jest? Ile tego jest kaski? Bardzo sporo. Niech oni idą bić następną laskę. Kupię w sumie cztery. Kupię to, pójdę na spawna, bo ile to teleport kosztuje na spawna? Drogie. Tu kupię to, bo tam następnie nie mogę, nie? I pójdę otworzyć jajka, najlepsze 4. Może się nam jeszcze uda to kupić. Najlepsze. 12 minut, okej. Czyli biegniemy, biegniemy. Coś szybszego do przemieszczania by się przydało.
Ta kraina tu kosztuje 6. Nie wiem, a ta chyba 7. Nie pamiętam zresztą. Zobaczyć. O, lootbag dropnął, jest git. 6, a to 7. 7,5. Okej. Tak, no. Uuu, do tych jajek dobiliśmy. Dobra, otworzymy tylko. Tam pójdziemy i pójdziemy otworzyć Christmas event. Go to spawn. Go to spawn, co on chciał? Hmm? I co on chce? To chce? Czy co? To? Pieska? Okej. Dam ci pieska, a po co? O, to mi go odda. Trochę bugów leci tam. Rozwalili. Rozwalili manianę. Dobra, dwie krwie. Jeszcze jedna. Mogę? Mogę. Okej, to idziemy tam. Będzie git. No. I co on chce? O, dziękuję za dwa pieski. To nie pokazuje, że kopiować potrafi. O, to są takie same pieski, tak same się nazywają. Za chłopca. Teraz się szybciej będzie biło. Co zostawało się na koniec odcinka. Jest trochę długi odcinek. Tak to co za dni. Po prostu będziecie mieli trochę dłuższy odcinek niż zwykle.
Ciekawe, tu nie będę mógł wrzucić, to się wkurzę, naprawdę. Na tym odcinku porobimy trochę coś. Powbijamy sobie trochę więcej. No, rzeczy ogólnie. Wiem, przestanę już marudzić wam, bo mi się nie chce słuchać tego Wangala, ale ogólnie będzie nas stać na następną krainę. To chcę. Okej. Okej, skopiuję mi.